Hej! Jeśli jesteś nowy i spodobał Ci się film, załóż konto na YouTubie, zasubskrybuj kanał klikając magiczny czerwony przycisk, potwierdź to dzwoneczkiem, nie zapomnij też o Facebooku i Instagramie. Dzięki wielkie i życzę miłego oglądania. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj jest ze mną Plepsu.
Hej, hej.
Zapraszam na kolejny odcinek z Robloxa, tym razem troszeczkę inny tryb, jest to running... Jak to się nazywało?
Nie powiem ci.
Running coś tam, no w każdym razie bieganie, tak? Jeśli chodzi o Robloxa, czyli takie typowe machanie łapami, co zresztą widać w tej chwili.
No.
Tu mamy chyba przed sobą, z tego co rozumiem, pierwszy poziom i będziemy się jakoś tam na tych mapkach ścigać. Dobra, zaczynamy, nie wiem, czy jak tu się jakoś od tej żółtej linii się zaczyna?
Mhm. Jakaś meta to.
Tak, stąd się zaczynasz.
Tak.
Dobra, to ja lecę za tobą. Zobaczmy. Powodzenia ci życzę w każdym razie.
No tak.
Po przejściu każdej mapy zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, kto będzie więcej razy powtarzał.
To będzie lepszy.
Dokładnie. Aktualnie sam sobie gdzieś tam zobaczyłem coś takiego kiedyś na YouTubie i stwierdziłem, że może być dosyć ciekawe. Wiesz w ogóle może do czego są te karty, które tak leżą czasem?
No właśnie nie wiem, ale to podobno trzeba zbierać.
Okej, jestem na końcu. O, też jesteś na końcu, dobra.
Mhm.
Ciup. Już jestem. O, ty już poleciałeś! A ty taki jesteś spryciarz, aha, no dobra.
No tak, no. No kto lepszy?
Kto lepszy, tak? Nie poczekał na mnie, ale kto lepszy? O nie! Dobra, już. Okej, dałem radę. O nie, dobra, jeszcze raz będę robił.
No.
Jeszcze raz będę robił, bo trochę zgałganiłem. Powiem ci.
Ja ukończyłem.
Nie no, a ty grałeś w ogóle tutaj, na tych mapach?
Raz sobie zagrałem, żeby potrenować.
O, no to ty wiesz, co tu się szykuje, ja nie wiem.
Czekam na ciebie.
Spoko, spoko. O Boże, moja postać postanowiła robić tyle obrotów, że to jest w ogóle chore. Dobra. Raz, dwa, trzy. Może nie jestem najlepszy w takich parkurach, ale... O Jezus!
Oj, co ty zrobiłeś?
Nie wiedziałem, gdzie mam w ogóle skoczyć.
<laughs>
No dobra, to jest ciekawe, okej. Może będę trochę failował, będziecie mogli się pośmiać. Zakładam, że będzie miliard komentarzy. O, ja umiem to przejść lepiej, ja mam więcej doświadczenia w tym i tak dalej, ale spoko. Ja dopiero zaczynam z takimi trybami, więc żeby nie było, trybami, no grami. Żeby nie było. A jak stawiasz, będę jeszcze raz to robił?
Nie wiem, ja robię jeszcze raz, bo uderzyłem w kaktusa.
A! Dobra, nieważne. Nieważne. Jeszcze raz robię.
<laughs> Ja w kaktusa przywaliłem.
Jeszcze raz robię. W kaktusa? Kaktusa.
Te.
A tu się w ogóle da zatrzymać? Czy nie można się zatrzymywać?
No, można.
Czyli można się zatrzymać, dobra. A tym razem postaram może wyhamować, żeby nie było. Ja rozumiem, że to wszystko się powinno przechodzić płynnie, ale jak się nie zna mapy, to też trochę inaczej, nie?
No tak.
Dobra. Jestem. Na kolejnym. Ty już pewnie jesteś też na kolejnym, tak?
Dobiegam.
Aha, no okej, dobra. Spoko, ja sobie lecę po fioletowych dywanach. Znaczy ktoś mi pewnie powie, że to nie jest fioletowy, tylko to jest jakiś, nie wiem, jakiś zupełnie inny, no pomijając, nie?
No tak na pewno.
Coś czuję, że wywalę się tu i to dosyć prędko. Ła! No nawet udało się. Dobra, jestem na fioletowych. Ty gdzieś tu biegasz? Skaczesz?
<laughs> Nie, bo nie umiem przejść tych kaktusów.
Aha. A czemu jest w ogóle poziom pierwszy?
Tak.
Poziom zerowy? Poziom pierwszy? A gdzie jest poziom trzeci w ogóle?
No musisz zjechać na dół.
A tu... O, dobra, to ja jestem na trzecim, a ty jesteś na drugim. Aha, no dobra, spoko.
Drugim.
To lecę na kolejny. Żeby nie było, nie?
Okej.
Miał być kto lepszy, więc zobaczymy, czy będę lepszy. Chłe, chłe. No cóż.
Dobra, już cię gonię.
No, ty mnie dogonisz jeszcze. Zakładam tak przynajmniej. W ogóle co można tutaj w sklepie kupić? Jakieś sensowne rzeczy, myślisz?
Nie wiem, zobacz.
A da, mam sprawdzić, żeby <laughs> tego... Żeby stracić trochę czasu, co?
No tak.
Nie ma opcji nawet, plepsio. O Jezus! Co to? Dobra, jakiś dziwny kartonowy. Siup, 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 siup. Dobra, to wygląda źle. O Jezus. O Jezus. Oj, dobra. No, jak to przejdę za pierwszym razem, to jestem sam się będę podziwiał. O nie, dobra, nie przeszedłem. Nieważne. Trafiłem. O, trafiłem, rzeczywiście te karty się zbiera. Pokazuje mi w prawym dolnym, że karta zebrana.
No.
O, nie załapało mi szybkości i spadłem przy pierwszej możliwej próbie.
<laughs> No to ładnie.
Grubo, nie? Dobra, jest. Załapało. O Jezus, nie, źle. Czemu lecę? Aha, rozumiem, czyli jeśli się zablokuję na ścianie, to muszę zlecieć na dół i tyle. No, resetuj mnie. Muszę być szybciej od plepsia.
Ja już cię gonię.
Już mnie gonisz? Nie, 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 nie. Ty jeszcze tam sobie poskacz, plepsio, spoko, ale poćwicz sobie, naprawdę.
Nie, nie, nie.
No jak sobie poćwiczysz, to będziesz potem lepszy, wiesz?
No już czwarty poziom, spokojnie.
Nie, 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 nie. Ty tam poskacz sobie jeszcze, poćwicz, naprawdę.
Mhm.
No poćwicz sobie jeszcze, mówię ci. Mówię ci, no wtedy będzie ci lepiej wychodziło wszystko.
No na pewno.
No tak, ja jestem pewien, ja wiem takie rzeczy. Dobra, o Boże, co tu jest? Siup. Rozumiem, że tu trzeba skakać na tych najwyżej wysuniętych, najbliżej wysuniętych punktach. Jakiś pingwin w ogóle stoi.
Wow, nawet całkiem to idzie, ci powiem.
Dobra, poziom piąty.
Pstryk, pstryk, pstryk. Poziom piąty jest łatwiejszy od czwartego. Tak przynajmniej mi się wydaje.
Mhm.
O Jezus. Okej, to trzeba dobrze klikać cały czas. Ale, o, moja postać jest taka super. Tak sobie. A, dobra, nieważne. <laughs> Spadłem. Znaczy nie to, że z mojej winy czy coś, nie?
No to ładnie.
Tylko tak po prostu mówię.
No ja przed samą metą spadłem.
O, na piątym?
Tak.
Jak współczuję. Piąty to jest który?
No.
Ten piaszczysty?
Ten, nie wiem, biało-czarny.
O, ten kartonowy taki powiedzmy.
Ta.
No to współczuję, serdecznie współczuję. O, karta jakaś do zebrania. Nie zebrałem jej, trudno. Nie zależy mi na kartach. O Boże. Dobra, nieważne, i tak będę jeszcze raz biegł.
To dobrze.
W ogóle, jeśli w ogóle oglądacie, bo nie wiem, czy ktoś będzie chciał oglądać coś takiego, szczerze mówiąc. Jeśli oglądacie coś takiego, to możecie dać śmiało znać, czy w ogóle chcecie więcej z tego, powiedzmy, trybu odcinków, bo jestem na tym poziomie, powiedzmy, pierwszym. Jeśli byście chcieli na przykład, żebym przeszedł wszystkie, nie wiem ile ich jest tu, ze 29 czy 30 poziomów, to śmiało dajcie znać. I tyle. Przynajmniej spróbuję przejść je, bo może być śmiesznie. Zakładam, że jest ktoś, kto mi powie, że hej, i tak nie przejdziesz wszystkich. O Boże, za bardzo się pośpieszyłem.
No były jakieś inne tryby.
Jakiś hełm dostałem. Open inventory. O, plepsio, tu cześć. Jak to założyć?
O, dogoniłem was.
Jak to założyć te czapki z tego ekwipunku?
Nie wiem.
No ja właśnie otworzyłem ekwipunek, ale nie mogę, nie wiem jak to założyć. O. Papa, zginąłem. Dobra, czuję, że z każdym będzie coraz gorzej. No, biegnij.
A, widzę cię tam.
Ja tu na takich końcówkach skaczę, mówię ci. Ja nie wiem jakim cudem, ale jakoś to robię. O, a ty gdzie skaczesz? O, ty tam już jesteś.
No już jestem przed metą.
O ty, cwaniaku. Mnie tam jeszcze nie było, bo ja trochę źle skakałem. Teraz sobie polecę tędy, żeby mieć trochę więcej miejsca.
Dobra.
Dobra. Siup, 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 siup. O, siup, siup. Dobra, ja nie chcę tego powtarzać, więc nie będę się aż tak śpieszył, bo chcę wlecieć na metę. Dobra. Wow! Jestem. Dobra, poleciałem do kolejnego. Te skrzydła niektórzy mają fajne naprawdę.
Ja już jestem w połowie. No to było z eventu.
Wow. Te takie zielone?
Tak.
Wow, to nawet nie wiedziałem.
Chciałbym, nie powiem.
Chyba jeszcze event jest nawet.
Znaczy ja wiem, że z eventu są przedmioty wszystkie, ale nie wszystko mi się podoba osobiście, nie? Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Mhm.
Pewnie też tak masz, że nie wszystko ci się widzi.
No nie wszystko zbieram.
Wszystko zbierasz?
Nie wszystko.
A, no ja też właśnie nie wszystko. Bo mi jakoś strasznie nie zależy na tym wszystkim. Ale całkiem przyjemne jest takie do poskakania, do pogadania, nie?
No.
No to jak ci minął dzień, plepsio?
Tak akurat. A, bardzo dobrze. A tobie, Krystianie?
Co? A nie narzekam.
No to widzisz.
Właśnie zebrałem sobie w kartę jakąś w Robloxie czy coś. Może się kiedyś przyda do czegoś, a może nie. Dobra, jestem na kolejnym.
No poczekaj na mnie.
A czemu ty jesteś za mną? Ej, halo.
Bo spadłem.
Co tu się stało? Na którym ja jestem poziomie? Na 10? A jestem na 10. poziomie. Aha. A ja cię nie widziałem nigdzie tam wcześniej.
Dobra, już jesteś przede mną, już cię widzę.
Jup. Teraz skaczę sobie po drodze. Lecę po autostradzie A1 w Polsce. Zaraz będę wbiegał na tą niemiecką autostradę, więc będziesz miał szansę mnie dogonić, bo tutaj nie ma tego, ograniczeń prędkości. Więc wiesz, zapraszam serdecznie. O nie! Ale zło. Mówię, pobiegnę, mówię, przeskoczę dwie naraz.
O, spadłeś?
Mówię, jak nic, przeskoczę. Nie, nie przeskoczyłem dwóch naraz.
To świetnie, to akurat cię przegonię.
Spoko, nie krępuj się. Aż tak mi nie zależy. I tak wiem, że jestem lepszy. Znaczy co?
Co?
<laughs> No właśnie.
Spadłem.
<laughs> No to idealnie, to cię akurat przegonię.
No nie.
Jak to mi ktoś powiedział dzisiaj.
<laughs>
Nawet w sumie przed chwilą.
Tak wiem, kto jest lepszy.
No, ja. Ja też wiem.
No.
No, dobra, to cześć, do zobaczenia na kolejnej mapce. <laughs> Wow! Halo, to w tą stronę. Wow! Nie, dobra, nie wiem, te niektóre momenty nie wiem, jak ja przeskakuję. Naprawdę, ale jakoś poszło. Siup, siup, aaa!
A z jakiej kamery grasz?
Zaczepiłem. Z trzeciej.
No, okej.
A co, mam zagrać z pierwszej?
No ja próbuję z pierwszej grać.
Może być śmiesznie. O Jezus, spadłem na drugim klocku. To fajne granie.
Dobrze ci idzie.
Dobrze mi idzie na tej kamerze. Cią, cią. Wiesz, tutaj to zawsze widzisz z tyłu, ile masz jeszcze tego klocka, nie? A na tej pierwszej to ciężko jednak zauważyć, ile tego klocka jeszcze masz.
Mhm.
O, pff. Rozsypałem się o wodę i dosłownie poleciałem kawałeczek dalej. Bez sens totalny. No cóż. Wolę z trzeciej. Nie wiem czemu. Mam po prostu większą taką świadomość, ile mam miejsca z tyłu, ile mam miejsca z przodu. Nie wiem, takie moje przynajmniej moje zdanie. Takie moje przynajmniej moje, tak.
No twoje, twoje.
Dobrze, Krystian. Powtarzaj się 5 razy, wtedy to brzmi bardziej realistycznie.
Sensownie.
Dokładnie, wtedy to brzmi lepiej. Jak powtórzysz coś 5 razy, to nawet jeśli nie masz prawdy, to sam w to wierzysz.
Siup. Siup. No dobra, no to ja czekam na ciebie chyba na 11 poziomie już.
Na 12.
Na 12, przepraszam. O, nie doleciałem. Najgorszy człowiek. No, na 12. A ty jesteś na poziomie 11.
11.
No dobra, spoko. Spoko, spoko.
Już się gonię.
Już mnie gonisz? Nie, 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 nie. O nie, nie, ty nawet sobie nie wyobrażaj, że mnie dogonisz czy coś. Nie wiem, co ty sobie w ogóle myślisz. Jakiś...
Ja cię nie dogonię, ja cię przegonię.
Nie, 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 nie. Tak też się nie bawimy. Pamiętasz, jak się umawialiśmy przed odcinkiem, że będziesz gorszy?
A no.
Znaczy, oczywiście się tak nie umawialiśmy. Nie, nie, skąd? Naprawdę się nie umawialiśmy.
To się jeszcze dogadamy.
Co?
To się jeszcze dogadamy.
Mówisz? Jeszcze się dogadamy.
Mhm.
No, halo, no ten psitulasek cały czas biega za mną i teraz mnie zrzucił w dół, bo skoczył i się odbił od mojej głowy.
Bo się tak z nim umówiłem. <laughs>
Super. Konspiracja jakaś w ogóle.
To jest mój wysłannik.
Chciałem wyskoczyć, to odbił się od mojej głowy i mnie zabił. No. Super granie, no. Fantastico. Czy coś, nie? Oj, blisko było.
Czy coś.
Dobra, tu dwa naraz, spoko, tu jeden naraz. Holy shit! Holy shit! Holy shit! Dobra, dobiegłem.
To niedobrze.
A, było już źle. No. Czemu niedobrze? Witam na 14 poziomie.
Bo jestem... Ja 12.
No, nie idzie ci to plepsio. Powiedziałbym. Mi to idzie całkiem nieźle, nie narzekam. Ale nawet chyba nie będzie, nawet aż tyle chyba osób nie napisze, że aż tak źle mi idzie.
Możesz poczekać.
Możecie mi napisać, czy mi idzie dobrze jak na pierwszy raz. Podkreślam, pierwszy raz.
Źle mu idzie. Napiszcie.
Halo, idzie mi najlepiej. No to długo, plepsio, dotrzesz do mnie?
O, czekaj.
No spoko, czekam na 15 poziomie. No, czekam.
Moment.
No, czekam. Wow. Close one. O nie, znowu ten psitulasek. Znowu będzie mnie zrzucał. Halo, nie robi się tak.
Dobrze.
Ja sobie biegnę od razu. O, halo, to jest poziom informatyka, to jest coś dla mnie. To jest poziom, gdzie skaczę po płytach głównych, czy w sumie elementach. Znaczy mógłbym powiedzieć, że to płyta. O, V, nieważne. Nie ma, nikt tego nie widział, nikt tego nie słyszał. Holy shit, było blisko. No dobra, to jeszcze raz. Na którym jesteś poziomie?
14.
Okej. Pamiętaj, na 15 na ciebie czekam, nie?
A jesteś na 16.
No, to kłamałem.
Ups. W takim razie, no, lekko cię oszukałem, przyjacielu serdeczny.
Troszeczkę.
Tak, tylko trochę.
Teraz to przyjacielu.
Dobra, to czekam na 17. O, mam loading jakiś.
Ja na drugi serwer się przełączę.
A, continued. Oh, so sad. Kurde. No to musi mnie załadować teraz. No cóż.
Możesz na mnie poczekać na przykład.
Poczekamy na plepsia? Czekamy czy nie?
Tak.
No nie wiem, czy czekać na plepsia, kurde. To jest zastanawiające. O, dobra, jestem na drugim serwerze. Także który to jest? A tu jest 31 poziomów. Tak?
Mhm.
31, 31. I 31 to pierwszy. No dobra, w takim razie poczekam na ciebie trochę. Czekaj, gdzie ty jesteś w ogóle? Aha, bo mi nie pokazuje poprzednich serwerów.
Płytę główną. 16.
Czyli 16, no to dosłownie 17. Dobra, to ja zacznę sobie biec ten 17. A jak coś, to dołączysz.
Okej.
Spoko, bo ciebie jeszcze będzie chwilę ładowało, nie? Myślę, że powinniśmy sobie przejść tak z 18, 19 poziomów i resztę sobie zrobimy w drugim materiale. Po prostu, żeby to jakoś ładnie podzielić sensownie.
Mhm.
Stryk, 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 stryk. Powiem ci, że nie ma problemu z tym 17. A można skipnąć poziom.
O, dobra, ładujemy na drugi serwer.
Okej, a za ile się płaci? 19 robuxów za skipnięcie poziomu.
No to nieopłacalne.
A co można w ogóle kupić w sklepie? Płomyki. Want to buy the Game Pass Fire Effect. Nie, dzięki. O, halo, to chmurka jak tego, jak z Dragon Balla. Co? 250? Nie, dzięki. Want to buy the Game Pass 8-bit Level Pack. O, może to są poziomy 8-bitowe i co to jest z tego, z Mario Level Pack za 90. A to są pewnie te paki do skakania, Gravity Coil dokładnie, a to jest Speed Coil chyba. Speed Coil, dokładnie. Dobra, jesteś już na tym serwerze, czy nie?
Jestem.
Skaczesz na tym 17?
Tak.
Bo nie widzę cię. No bez kitu cię nie widzę.
Przełączyłem je chyba na inny serwer.
Przełączyło cię na inny serwer?
Te.
To średnio, bardzo średnio. No cóż, no trudno.
Więc będę musiał ci ufać na słowo.
To będziesz musiał mi ufać na słowo, dokładnie, także nie możesz mi ufać.
Który poziom?
W tej chwili jestem na poziomie 8. A, spojrzałem na tabelę i idealnie się wyłożyłem. Na 18 jestem.
To ja też.
Idealnie się wyłożyłem. To skończmy po prostu sobie ten poziom, jeszcze kolejny, 19 i sobie tu zakończymy.
Mhm.
I kolejny będziemy robić w kolejnych. Tym bardziej, że zakładam, że będą trudniejsze, skoro jest ich 31.
No, o wiele.
O wiele?
No.
No to zróbmy do 20 nawet. Czemu nie? Czemu nie?
A niech mają.
A niech będzie, co tam. Dobra.
Przepraszam, jak słychać moją klawiaturę, ale próbuję się skupić trochę i wygrać to.
Tylko trochę. Dobra, zrobiłem 18.
O Boże, wywaliłem się na początku 19. Czyli rozumiem, ty też jesteś na 19.
No ja tak samo.
O.
Tak.
Wiesz, ja równie dobrze, jakbym chciał cię oszukać i powiedzieć ci, że szybko to przechodzę, to mógłbym wykupować przejście z tego, z poziomu do poziomu, nie?
Ano.
I wtedy byłoby, no, jestem już na 24, a ty, ale jak? A ja takie, no wiesz, wszystko przeszedłem.
Oszust.
Wszystko legit, nie?
A potem bym widział na materiale.
A nie oglądałbyś całego na bank.
Specjalnie bym zobaczył.
Nie, nie patrzyłbyś, mówię ci. Nie patrzyłbyś na taki materiał. Hop, hop, hop. Dobra, to na którym jesteś?
20.
20?
No.
O, wszedłeś na 20 już ty, cwaniaku. Dobra, to jest, pamiętaj, ostatni, który przechodzimy. O, halo. Nieziemska mapa, bym powiedział. O, spadłem. Za szybko się wybiłem. O, tu jest ziemia, halo. Pod nami jest ziemia, widziałeś?
Aha.
Ziemia. Hop, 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 hop. Jakaś karta, coś. Ty lecisz tak na full speedzie, czy tak raczej, powiedzmy, zatrzymujesz się czasem?
Cały czas. Bez zatrzymywania się.
A, kłamstwo. No dobrze.
Mm.
Jeszcze,
Dobra, już nie biegnę, bo ukończyłem.
<laughs> Już. O, no nie! Ja myślałem, że to jest jeden klocek. Halo, z tej perspektywy wyglądał jak jeden klocek. No dobra, trudno. Skończyłeś 20?
Tak.
No dobra, to... No dobra, ja się jeszcze raz wyłożyłem.
<laughs>
Aha, no tak, 20. Ja muszę ukończyć 20. Także, no, poczekasz sobie chwilę, niestety.
Poczekam.
Poczekasz sobie chwilę, bo ja muszę sobie pobiec go i pokazać, że go ukończyłem, a nie na przykład wykupiłem przepustkę do przejścia, czy coś.
No, oszust.
Żeby nie było. No, znaczy jaki oszust?
Znaczy nie, nie, nie.
No właśnie, żadne oszustwo, to jest wszystko legit, to jest wszystko kalkulatoret.
Tak, tak.
Dobra. I tu pamiętaj, Krystian, to są dwa No nie!
Co?
Mówię, Krystian, pamiętaj, to są dwa pojedyncze. No i nawet nie doleciałem do pierwszego.
<laughs>
Co zrobić, nie? Dobra. Krystian, staraj się powoli, bez głupot, bez prób jakichś dziwnych. A spokojnie, przejdziesz to, jesteś dobry w takie gry, najlepszy na świecie.
Na pewno, tak, tak.
Na pewno dostaniesz pod tym filmem 2843 łapki za to, że potrafisz skakać.
I 1000 komentarzy.
I 1000 komentarzy, dokładnie. Dobra, jestem na 21, o tak, pieniężny troszkę poziom, także w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Jeśli tak, oczywiście możecie zostawić taktyczną łapkę w górę, ofensywny komentarz, dzięki serdeczne i możecie napisać jesteś lepszy od plebsa. Dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Nie, nie, nie. Hej, hej. Lepszy, lepszy.
Nie.